Dzień dobry Państwu, są klucze. Możecie rower dokręcić, możecie napompować rower na, na żółtańcach przy parkingu, przy plaży. Takie coś jest. Tutaj dużo kluczy jest. Możecie sobie rower doładować, dokręcić co tam trzeba. I jest pompka. Można sobie rower dopompować. A tu są rowery miejskie, osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wtorek. A tutaj jest pompka. Można rower sobie napompować. Stacja naprawca rowerów. Przy żółtance, przy plaży. I jest pompka, i są klucze. Wszystko jest do rowerów. Możecie sobie dokręcić co chcecie. I pompka jest. Możecie sobie rower napompować. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Tutaj przy tych rowerach miejskich właśnie to się mieści. Cześć.